Dużo by to dało przy tej ilości roślinności. No ale no... Może nie masz kredytu. Dziękuję, Sowita. Może nie masz kasy. Jest ogólnie tylko jeden light w bitwie. Ciekawe, czy otworzył też mida gdzieś, jakąś wioskę, czy lasek. Raczej pozycji w F1 nie zajął. Nie widziałem na to za bardzo opcji. Może być w lesie po prostu. Teraz bardzo dziwnie jeździsz, nic nie dajesz drużynie. Najgorsze, że ten IS-7 wjechał do jamy, co nie? No uważam, że lepiej byłoby, gdybyś był w lesie, ziomuś. Zobacz, jak twoje ciężkie są ustawione defensywnie, bo nie mają ciebie w lesie. No bardzo ryzykowne jest takie wychylenie się, jak tutaj robisz. EBR w lesie, widzisz? EBR-a w lesie? Nie masz takiego uczucia, że jesteś troszeczkę mało pożyteczny? Niewiele podświetlasz? A w lesie jest sporo akcji? EBR porobił STRFA twojego i teraz może wykryć te ciężkie.
Ciekawe, czy chyba już je wykrył. No dobre wykrycie jak pancerów, prawda? Siema, Labus. Wydaje mi się, że bohater zaraz tam wjedzie. Tego jak pancera. O właśnie. Wjechałeś, ale jakoś tak niepewnie. Oj, 7 z HK za 659. Nie wiem, czy nie lepiej byłoby już wjechać w ten las, niż tutaj kręcić bączki. Teraz jednak IS-7 ma dość duży komfort. Mamy jeszcze w lesie dwóch snajperów E100, X4, E4. E100, E4. No ta E4 robi robotę.
No i EBR właśnie. Fajnie jest w tej bitwie, że ten EBR nie podświetla, tylko też ryzykuje, bo gdyby robił to bezpiecznie, to podświetlałby twoich sojuszników, a sam byłby niedostrzeżony. No i teraz padł, prawda? Pamiętaj, że EBR ma na tyle dobre maskowanie, że można być w krzaku tutaj, prawda? Możesz sobie być w krzaczku. Na przykład tak, tutaj. Widzieć czołg, a on ciebie nie zobaczy. Nie trzeba tak jeździć, nie trzeba tak ryzykować. To wszystko jest po prostu takie dodatkowe niebezpieczeństwo dla ciebie, które może być uniknione i tak jest też prościej, co nie? Kręcenie bączków jest ryzykowne, jest trudne. Łatwiej jest po prostu być w krzaczku. Bo jednak to, co teraz robisz, to jest, mówię, ryzykowanie, co nie? Ogólnie prezentujesz formę, o właśnie, o tym powiedziałem przed sekundką. Prezentujesz formę gracza, który jest bardzo dynamiczny, lubi jeździć i dobrze, że grasz w takiej sytuacji EBR-em. Tylko że granie EBR-em w takiej formie ogólnie jest zalecane tylko jeśli nie ma roślinności. Natomiast jeśli mamy roślinność, powinniśmy z niej korzystać, aby minimalizować ryzyko. U ciebie ryzyko jest największe na świecie. Nie można bardziej ryzykować. A dobry gracz EBR-em minimalizuje ryzyko. Czyli nie jeździ, tylko stoi, ale bardzo blisko. W ten sposób widzi mimo małego zasięgu widzenia. No to tutaj ta forma niestety, no mówię, jest bardzo ryzykowna. Powinieneś opierać, jeśli chcesz minimalizować ryzyko, na grze laskiem. Powolne jeżdżenie krzakami. Natomiast nie kręcenie bączków pośrodku mapki, prawda? Ja ci tylko mówię, że to jest nie najlepsze, to jest ryzykowne, rzadko wychodzi. Ale czy będziesz chciał się przestawić na ten styl gry, który ja proponuję, to już jest twoja decyzja i ty musisz sam stwierdzić, jak chcesz grać w przyszłości. Pytanie jest, ile takich bitew jak ta zagrałeś w poprzednich bitewkach.
Czy czujesz, że taka forma gry ci bardziej odpowiada i tak robisz często dobre wyniki? Możecie skończyć. Arta wykryta. Celowanie jest spoko, dobrze mierzyłeś teraz. No, robi się. Łapkę niebezpiecznie. Hehe. No. Jest w zagłębieniu. Mierzy tu. Wykrył nawet ciebie. I pamiętaj o tym, że zamiast dosyłacza lepiej jest wozić system obserwacji dowódcy w pierwszym slocie wyposażenia. A mówię, dosyłacza nie używać na lajcie. Chyba że jest Himmelsdorf. Wyjechał z tej jamy VZ-tą. Remis. No można odnieść takie wrażenie, że tutaj nie musiało być remisu po prostu, co nie? To mogła być bitwa wygrana. No ciekawy jestem, jak sobie tym EBR-kiem radzisz.